Chcę zamoczyć dziób ten kewlar. Kewlar, chcę zamoczyć dziób ten kewlar. Kewlar, chcę zamoczyć dziób, kewlar, ta! Toczy się beczka, wizja kaleka, zemsta ostra, tak jak maczeta. Czego chce ode mnie tutaj panienka, ty na Marriotcie, na mnie zaczekaj. Oni to gole widzieli na euro, uwaga, bo tworzę tutaj to dzieło, się kręci rock'n'roll, pusto mi berło, horyzontalnie to jesteś tutaj daleko. Pięści jak ten gniotek, twoje Rafaelo zgniotek, dźganko są, te jebane bity, po mefie i Minato jak ruina, do tego dochodzą i ryki. No i zębów zgrzyty, chwytaj się ty brzytwy, dwa palce tej kurwy w tej waginie. No bo lecę sobie na bicie, to znaczy dla mnie więcej tu niż życie. Ty możesz kręcić, świrze spinnerem, być retro, kupić sobie radio z fetą, robić cardio, efekt placebo, białe wchodzi jak kawior przez sektor, tak jak radło, sztuka tak jak Michelangelo. No i nie myśl sobie, jesteś pozerką, twa sztuka poza jak muza, lecz poleci ona szybko do kosza, jak siatka na wietrze, samotna decha, po scenie się tutaj czołga, od wersu się łepoci, tak jak w Madrycie rozjebie zaraz matrycę, tych panczy pełno. Kończę podpisem. Chcę zamoczyć dziób ten kewlar. Kewlar, chcę zamoczyć dziób ten kewlar. Kewlar, chcę zamoczyć dziób, kewlar, ta!
Kevlar, Kevlar, Kevlar. Znowu zakładam na siebie Kevlar, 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 Kevlar. Ta muzyka to coś więcej niż tylko same narkotyki. Oni patrzą tylko na to, by zbierać dobre wyniki. Ja chcę tu być i chcę tu trwać, tak jak każdy na tym świecie. Hejterzy patrzą się na nas, mówią kurwa wielkie śmiecie. Nie przejmujemy się opinią, tego nie warta ta muzyka. Tylko szacunek mam do kultury, tego nie będę tu unikał. Teraz chwilę mam jeszcze, żeby tutaj polatać. Jestem dla siebie kimś, nie kopię tej piłki jak z lata. Mam wiele marzeń i to dzięki nim tutaj przetrwałem tyle lat, to robię dobrze, wiem, że mam do tego talent. Możesz gadać sobie co chcesz, my to robimy codziennie. Komentarze na temat rodziny są naprawdę denne. My tylko chcemy żyć i robić tą muzykę. Na zbędne oklaski wcale ziomuś już nie liczę. Wjeżdżamy w tę melodię, aż lata cała sala. O tobie nic nie słychać mała, poza tym żeś najebana.